Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy się słyszymy. Dzisiaj przygotowałam dla Was odcinek serii Kontynenty, której dosyć dawno tutaj nie było. Przypominam, że ostatnio rozpoczęliśmy Amerykę Południową i teraz czas na część drugą. A jeżeli ktoś w ogóle nie kojarzy tej serii, to w skrócie powiem, że jest to seria przygotowana z Gosią i Jankiem w zasadzie w oparciu o ich ranking, który przygotowali i w którym uszeregowali seryjnych morderców według liczby ich ofiar w zależności od kontynentu. A jeśli chcecie zobaczyć, jak te rankingi przygotowane przez Gosię i Janka wyglądają, to zapraszam na grupę. Linka znajdziecie w opisie. A ja zapraszam do wysłuchania dzisiejszej historii. Republika Kolumbii to państwo położone w północno-zachodniej części Ameryki Południowej. Leży nad Morzem Karaibskim i Oceanem Spokojnym. Co ciekawe, to jedyny kraj południowoamerykański, który leży nad dwoma oceanami. Znajdziemy w nim także fragment Puszczy Amazońskiej, a jego osią jest łańcuch Andów. I to właśnie z tym łańcuchem górskim może Wam się kojarzyć dzisiejszy seryjny morderca, nazywany potworem z Andów. I nazwa ta naprawdę pasuje do tego seryjnego mordercy, bo został oskarżony o zgwałcenie i zabicie ponad trzystu dziewczynek. A zatem uprzedzam, że w tym odcinku pojawi się wątek dzieci. W malowniczej Tolimie w Kolumbii ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, jako siódme z trzynaściorga dzieci, urodził się Pedro Alonso Lopez. Były to trudne czasy dla jego rodziny. Żyli niemal w nędzy. Do tego jego matka, Benilda Lopez de Castañeda, zajmowała się prostytucją, a Pedro był owocem jej romansu z Minardo Reyesem, który wówczas był żonaty z inną kobietą. Do tego mężczyzna był członkiem prawicowej partii. Do tego akurat w czasie, gdy w państwie wybuchła zbrojna konfrontacja partii liberalnej i konserwatywnej, zwana La Violencją. Łącznie trwała dziesięć lat, od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Walki toczyły się głównie w wiejskich regionach kraju, do tego panowały zamieszki i niewyobrażalne akty przemocy.
W trakcie tych walk ojciec Lopeza został postrzelony. W rezultacie zmarł na sześć miesięcy przed jego narodzinami. Szacuje się, że konflikt ten pochłonął między dwieście a trzysta tysięcy istnień ludzkich. Do tego nastąpiła przymusowa migracja prawie dwóch milionów osób, czyli była to jedna piąta ludności Kolumbii z tamtego okresu. Jak się domyślacie, warunki dla tych, którzy zostali, nie były zbyt dobre. Ale właśnie w takich na świat przyszedł Pedro Lopez. Według jego matki był grzecznym chłopcem, który chciał zostać nauczycielem, gdy tylko dorośnie. Kobieta sama o sobie mówiła, że była kochająca i opiekuńcza. Zupełnie inaczej uważał jej syn, który twierdził, że była okrutna, wulgarna i agresywna. Na jego opinię na pewno miało wpływ też to, że niemal od najmłodszych lat obserwował, jak uprawiała seks ze swoimi klientami. Był świadkiem także tego, jak pozwalała im się bić. Jednak niezbyt długo Pedro mieszkał ze swoją matką i rodzeństwem. Gdy miał osiem lat, matka przyłapała go na tym, jak pieścił swoją młodszą siostrę. To zdenerwowało ją na tyle, że ponoć wyrzuciła go z domu. Pojawiła się też teoria, że to on sam z tego domu uciekł. Tak czy inaczej, wylądował na niebezpiecznej ulicy. A mówię niebezpiecznej, bo wciąż panowała tam wojna domowa. Niezależnie od tego, czy Pedro postanowił sam odejść z domu, czy jednak matka kazała mu z niego się wyprowadzić, od tej pory był zdany tylko sam na siebie. Tylko że wciąż był dzieckiem i to bardzo ufnym, zwłaszcza w stosunku do dorosłych. I ktoś postanowił to wykorzystać. Pewnego dnia w trakcie jego pobytu na ulicy podszedł do niego mężczyzna. Następnie zaoferował mu z dobroci swojego serca, jak to mu się wtedy wydawało, że da mu coś do jedzenia oraz udostępni łóżko do spania. A że Pedro był zmęczony i głodny, to bez wahania się zgodził i poszedł za mężczyzną. Tylko dosyć szybko się okazało, że to nie była prawda. Zamiast do bezpiecznego domu, nieznajomy zabrał go do opuszczonego budynku, a następnie zgwałcił wielokrotnie. Po wszystkim z powrotem wyrzucił go na ulicę. To zdarzenie sprawiło, że od tej pory Pedro bał się każdego nieznajomego. Uważał, że teraz ulica jest bezpieczniejsza niż zaufanie jakimś obcym ludziom, dlatego wolał sypiać w zaułkach i opuszczonych budynkach. W tym czasie robił też wszystko, żeby unikać innych ludzi. W rezultacie za dnia się ukrywał i dopiero nocą wychodził, aby poszukać jakiegoś jedzenia ze śmietników czy na lokalnych wysypiskach. I tak minął mu mniej więcej rok, a po tym czasie udał się do Bogoty, czyli stolicy Kolumbii, gdzie zjawisko bezdomnego dziecka na ulicy nikogo nie dziwiło. Postanowił jednak, że zaufa takim osobom jak on, a dokładniej takim dzieciom jak on, i dołączył do jednego z gangów. Tam się czuł bezpieczniej, bo miał ochronę, ale też tam poznał smak basuco, czyli zanieczyszczonej kokainy. Natomiast takich gangów było więcej i wszystkie ze sobą walczyły, czy to o miejsce do spania, czy jedzenie. W końcu jednak w życiu chłopca wydarzyło się coś, co odmieniło na chwilę jego losy.
Różnie źródła podają i trudno powiedzieć, jak to do końca było, ale mniej więcej między dziesiątym a dwunastym rokiem życia dostrzegła go starsza para Amerykanów. Postanowili oni interweniować, jeżeli chodzi o sprawę chłopca, i zabrać go z ulicy, ale nie do swojego domu. Po ich interwencji Pedro trafił do szkoły dla sierot. Tam też miał zapewniony swój pokój i wyżywienie. Wydawało się, że w końcu los się do niego uśmiechnął. Ale nie na długo, bo tam po raz kolejny dorosły zawiódł jego zaufanie. Otóż później Pedro twierdził, że wtedy właśnie jeden z nauczycieli wykorzystał go seksualnie. To sprawiło, że wszystkie jego poprzednie lęki się odrodziły i zaczął narastać w nim gniew. Postanowił, że ucieknie z tej szkoły, więc ukradł pieniądze z biura, a następnie wybrał się w dobrze sobie znane miejsce, czyli na ulicę. Paradoksalnie dla niego była to taka jedyna bezpieczna przystań. Choć faktycznie na ulicach zrobiło się już spokojnie. Ustały konflikty zbrojne, rząd się reorganizował, powoli zaczęły się otwierać fabryki. Ale Pedro, który nigdy nie otrzymał żadnej edukacji, nie miał kwalifikacji w żadnym zawodzie. I trudno by było, żeby je miał, bo w końcu miał tylko dwanaście lat. Mimo tego tym razem dosyć szybko znalazł dla siebie rozwiązanie. Okazało się, że całkiem dobrze wychodzi mu kradzież samochodów i postanowił, że właśnie tym się zajmie. W jego głowie miał niewiele do stracenia, do tego lokalne sklepy bardzo chętnie mu płaciły za takie usługi. Przez chwilę szło mu to całkiem nieźle, był bardzo sprawnym złodziejem samochodów, do tego doceniali go młodsi uczniowie, którzy chcieli kiedyś działać tak jak on. Ale w końcu jego dobra passa została przerwana, a dokładniej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, czyli mniej więcej po sześciu latach. Został wtedy aresztowany za kradzieże samochodów i skazany na siedem lat więzienia w Bogocie. Samo więzienie nie byłoby dla niego utrapieniem, gdyby nie to, co wydarzyło się tam już po dwóch dniach odbywania kary. Mianowicie trzech albo czterech więźniów, w zależności od źródła, postanowiło go zgwałcić. Tym razem Pedro stwierdził, że nie popuści swoim oprawcom. To wydarzenie doprowadziło go do naprawdę głębokiej traumy i skrupulatnie opracowywał zemstę. Mając do dyspozycji tylko więzienne przybory, wykonał z nich prymitywny nóż. Przez następne dwa tygodnie szykował się do ataku, uważnie obserwując, kiedy będzie najlepszy moment. I właśnie w tym czasie pozbawił życia każdego z nich. Oczywiście władze więzienne dosyć szybko doszły do tego, kto stoi za tymi morderstwami, ale postanowiły, że będzie to traktowane jak samoobrona i do wyroku mężczyzna otrzyma tylko dwa lata. Lopezowi w tamtym momencie było wszystko jedno. Jedyne, co sobie poprzysiągł, to to, że już nigdy więcej nikt go nie dotknie. I w zasadzie przez resztę wyroku nie musiał się o to obawiać, bo to, co zrobił, sprawiło, że inni więźniowie odnosili się do niego z szacunkiem.
Miał też dużo czasu, aby rozmyślać i w związku z tym coraz bardziej analizował to, że to matka go tak skrzywdziła. Uważał, że to przez nią relacja z nim jest praktycznie niemożliwa, że nigdy nie będzie miał normalnych relacji z innymi ludźmi. A skoro się z tym już pogodził, to postanowił, że czas na zaspokojenie swoich potrzeb seksualnych. Choć wiadomo, w więzieniu nie miał zbyt wielu możliwości na to, więc realizował je przeglądając magazyny pornograficzne. I tak mijały mu kolejne lata wyroku, aż w końcu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku został zwolniony z więzienia. Po jego opuszczeniu uznał, że teraz czas na Peru, że on już nie chce żyć w Kolumbii i tam zacznie swoje życie na nowo. Tylko że tym razem miał nowy cel. Postanowił, że będzie polował na małe dziewczynki. Później przyznał się do tego, że w tamtym czasie zabił ich ponad sto. I chyba poczuł się zbyt pewny siebie, bo pewnego dnia ktoś przyłapał go na gorącym uczynku, a następnie postanowił ukarać. Otóż został przyłapany na tym, jak próbował uprowadzić dziewięcioletnią dziewczynkę z jednego z tamtejszych plemion. Plemię postanowiło, że mężczyzna zostanie ukarany. Najpierw go pobili, później torturowali, na koniec zakopali po samą szyję. I gdy już planowali dokończyć swojego dzieła, czyli polać mu głowę syropem, a następnie pozwolić mrówkom zjeść go żywcem, stało się coś niespodziewanego. Na miejsce jeepem przyjechała amerykańska misjonarka. Przekonała członków plemienia, że to nie jest rozwiązanie i najlepiej będzie, jeżeli ona zwróci Lopeza na policję. Przez chwilę się zastanawiali, ale w końcu stwierdzili, że dobrze, że może tak być i tak też się stało. Kobieta zabrała mężczyznę jeepem i odjechała, a następnie wypuściła go na granicy Kolumbii i puściła. To doświadczenie bliskiej śmierci nie wpłynęło na jego zachowanie, a wręcz odwrotnie, wydawało się, że tylko się rozkręcił. Uznał jednak, że jego czas w Peru się skończył i na chwilę osiadł w Kolumbii, a później wybrał się do Ekwadoru. Twierdził, że w tym państwie zabijał około trzech dziewczynek tygodniowo. Tak się o tym wypowiedział. Lubię dziewczynki w Ekwadorze. Są delikatniejsze i bardziej ufne, bardziej niewinne. Nie takie jak kolumbijskie dziewczynki, które nie ufają obcym. I tak się może zastanawiacie, czy władze w ogóle nie zauważyły, że kilkadziesiąt, jak nie setka dziewczynek zaginęła. To od razu wam powiem, że zauważono wzrost liczby zaginionych dziewczynek, ale stwierdzono, że zostały porwane przez handlarzy dziećmi, gdzie później miały być traktowane jak niewolnice, sprzedawane i wykorzystywane seksualnie. I choć policja nie brała nawet pod uwagę innego wytłumaczenia, to właściwie nic z tym nie robiła. Znaczenie miało też to, że dziewczynki pochodziły z biednych rodzin i wydawało się, że nic w tej sprawie nie zostanie zrobione, aż w końcu doszło do powodzi. I to naprawdę ogromnej powodzi. W pobliżu Ambato w Ekwadorze w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Gdy powódź w końcu ustała, a stan wody się obniżył, mieszkańcom ukazał się makabryczny widok.
Natrafiono bowiem na ciała czterech zaginionych dziewczynek. I w zasadzie był to punkt zwrotny, dlatego że śledczy dosyć szybko ustalili, że nie był to wypadek. Zaczęli też rozważać możliwość, że na ich terenie grasuje seryjny morderca. I zanim śledztwo zdążyło się rozkręcić, właściwie został złapany. I to dosłownie na gorącym uczynku. A dokładniej kilka dni po tym, jak odkryto ciała czterech dziewczynek, matka dwunastoletniej Marii Povedy zauważyła, że jej córkę ktoś próbuje uprowadzić. Były wtedy na targu i kobieta z pomocą innych kobiet od razu zaatakowała mężczyznę. Dzięki temu ocaliła życie swojej córki, a seryjnego mordercę wydała policji. Oczywiście Pedro nie przyznawał się do winy, twierdził, że jest dobrym człowiekiem i że miał czyste intencje. Ale zeznania matki Marii i innych świadków zdecydowanie ukazywały go w złym świetle. Wreszcie został poddany standardowemu przesłuchaniu, aż w końcu powiedział policjantom, że nie jest Ekwadorczykiem, ale kolumbijskim włóczęgą. Twierdził, że po tym wyznaniu porucznik policji go pobił i oskarżył o bycie członkiem gangu porywającego dziewczyny z Ambato. Lopez dodał, że policjant miał mu grozić, że go zabije, jeżeli się do tego nie przyzna, ale ten i tak milczał. Pewne jest natomiast to, że faktycznie mężczyzna nic nie chciał mówić i policjanci szukali innego sposobu, aby go do tego przekonać. W końcu wymyślili, że zastosują pewien podstęp. W tym celu poprosili miejscowego księdza o pomoc, przebrali go za więźnia, a następnie umieścili w celi razem z Lopezem. I ku ich szybkiemu zaskoczeniu sztuczka zadziałała, bo mężczyzna dosyć otwarcie zaczął opowiadać o swojej historii. Bez żadnych ogródek podzielił się ze swoim nowym współwięźniem swoimi brutalnymi zbrodniami. Po informacjach, jakie otrzymali od księdza przebranego za więźnia, mieli pewność, że mają tego, kogo szukali. Tym razem jednak przesłuchać mężczyznę postanowił osobiście kapitan Cordova. Wszedł on do pokoju, w którym trzymany był Pedro, następnie poprosił resztę policjantów, aby opuścili ten pokój i stwierdził, że będzie w stosunku do niego bardziej przyjazny. Liczył, że w ten sposób zyska jego zaufanie, a w rezultacie uzyska jego przyznanie się do winy. W związku z tym zaproponował mu jedzenie, papierosy, zapytał, jak się czuje, zarówno psychicznie, jak i fizycznie, i dodał, że potem jak mu odpowie, to będzie dopytywał go o ten gang porywaczy. Natomiast w tym momencie Lopez wzruszył tylko ramionami i powiedział, że on nic nie wie o żadnym gangu. Kapitan spróbował z innej strony i powiedział, że jest pod ogromną presją ze strony rodziców zaginionych dziewczynek i że musi znaleźć odpowiedź na to, kto je uprowadził i gdzie są. W końcu Pedro zaczął mówić. Przekazał mu informację, że wie, gdzie może znaleźć jedną ofiarę i że będzie to w chatce poza miastem. Gdy później podał dokładną lokalizację, policjanci od razu się tam udali, a tam na materacu znaleźli nagie ciało jednej z zaginionych dziewczynek. Na kolejnym przesłuchaniu kapitan zapytał Lopeza, ile dziewczynek tak naprawdę zabił.
Mężczyzna spojrzał wtedy w górę, a następnie przyznał, że ponad dwieście w samym Ekwadorze. Dalsze rozmowy z nim doprowadziły do tego, że postanowił zaprowadzić policję do trzydziestu płytkich grobów. Ale gdy dowiedział się, co mu za to grozi, a dokładniej, że zostanie oskarżony o morderstwo, uznał, że pora przestać współpracować i oświadczył, że jest niewinny. Mimo tego jego dotychczasowe wskazówki sprawiły, że w samym Ambato odnaleziono w sumie pięćdziesiąt trzy ciała. Wielu ofiar nie udało się jednak odnaleźć ze względu na powodzie lub zwierzęta, które te prowizoryczne groby rozkopywały. Dwa miesiące później Pedro Lopez przyznał się łącznie do stu dziesięciu zarzutów morderstwa. Policjanci jednak twierdzili, że mogło być ich ponad trzysta, a może nawet trzysta pięćdziesiąt. Ze względu jednak na dodatkowe procesy, które musiałyby się odbyć w Kolumbii i Peru i które były zbyt skomplikowane i kosztowne, zaniechano sprawdzenia tych wszystkich przypadków. W trakcie przesłuchań udało się ustalić, że Lopez przeważnie wybierał na swoje ofiary dziewczynki w wieku od ośmiu do dwunastu lat. Przeważnie pochodziły z biednych wiejskich miejscowości. Nie miał żadnych preferencji rasowych, ale przyznał, że często miał ochotę uprowadzić dzieci turystów. Natomiast nigdy mu się to nie udało, bo ci bacznie je obserwowali. Tak to komentował. Spędzałem wiele dni podążając za angielskimi i szkockimi rodzinami oraz ich pięknymi blond córkami, ale nigdy nie miałem okazji, żeby je porwać. Ich rodzice byli zbyt czujni. Według wyliczeń policji mężczyzna co tydzień przez okres trzech lat zabijał dwie albo trzy dziewczynki. Najczęściej na swoje ofiary trafiał na targach. Kusił, że pokaże im jakąś biżuterię, jakieś świecidełka, a gdy te ufnie za nim podążały, zabierał je do swoich kryjówek, gdzie wcześniej przygotowywał dla nich groby. Czasami w jednym grobie chował kilka ciał. Wybór ofiar opisywał tak. Spacerowałem po targowiskach, szukając dziewczynek o pewnym wyrazie twarzy, urody i niewinnym wyglądzie. A gdy już wybrał swoją ofiarę, to często śledził ją przez dwa albo trzy dni i czekał cierpliwie, aż będzie sama. Gdy w końcu nadarzała się okazja, zabierał je w ustronne miejsce, tam je gwałcił, a następnie dusił. Miał jednak zasadę, że nie robił tego w nocy. W związku z tym, aby taką dziewczynkę uspokoić, przez całą noc ją tulił, dawał jakieś przytulanki i czekał na wschód słońca, by potem móc obserwować, jak jej oczy blakną, a następnie umiera. Uważał, że gdyby zrobił to w nocy i nie widział tego całego obrazu, to takie morderstwo byłoby zmarnowaną okazją. Deklarował też, że dziewczynki dosyć szybko traciły życie, mniej więcej w ciągu pięciu do piętnastu minut. Natomiast zawsze musiał się upewnić, że faktycznie to życie straciły. Dlatego na przykład podkładał im lusterko pod nos i sprawdził, czy nie oddychają.
Później przyznał się, że wykorzystywał ciała dziewczynek do przyjęć herbacianych i grał z nimi w gry. A dokładniej odwiedzał ich groby, rozmawiał z nimi, nazywał małymi przyjaciółmi. Ale po pewnym czasie ta zabawa mu się nudziła, bo dzieci mu nie odpowiadały i wtedy szukał kolejnej ofiary. Gdy policjanci usłyszeli to wyznanie, to aż nie mogli w nie uwierzyć. Jeden z oficerów tak to wspominał. To było dziwne, pamiętał wszystko i opisy wszystkich dziewczynek, wiedział, gdzie są ich ciała. Był zadowolony, pokazując nam te ciała. Nie czuł wyrzutów sumienia, poczucia winy, niczego. Gdy tylko opinia publiczna dowiedziała się o jego makabrycznych zbrodniach, od razu nazwała go potworem z Andów. Mężczyzna nigdy nie okazał skruchy za swoje zbrodnie. Choć było ich tak wiele, to ostatecznie został skazany za trzy morderstwa i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku otrzymał wyrok szesnastu lat więzienia. W tym czasie był to najwyższy możliwy wyrok do uzyskania. Dopiero później prawo zmieniono i karę tę zwiększono do dwudziestu pięciu lat. Na sali powiedział sędziemu, że czuł się jak Bóg, gdy zabijał te dziewczynki. Silił się też na różne filozofie w stylu, kiedy ktoś umiera, całkowicie traci swoje emocje, wizję i zdolność widzenia. Po śmierci możesz zapomnieć, kim jesteś. Wszystko, co zrobiłeś, jest teraz ciemnością. By potem dodać, jestem najgorszym z najgorszych, może kompletnym zwierzęciem, ale jestem za młody, żeby umrzeć. I choć to, czego dokonał Pedro Lopez, było przerażające, to początkowo wspominano o tym tylko w lokalnych mediach. Dopiero wywiad przeprowadzony przez Rona Leitnera sprawił, że o Lopezie dowiedział się cały świat. A ten wywiad szokował niemal wszystkich, bo Pedro twierdził w nim, że jeżeli wyjdzie kiedyś z więzienia, to z radością wróci do zabijania małych dzieci. I pomimo tak przerażającego wyznania, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku stało się coś, czego chyba nikt się nie spodziewał. trzydziestego pierwszego sierpnia Lopez został zwolniony z więzienia za dobre zachowanie. Ale zanim ktokolwiek się zdenerwował, już po godzinie został aresztowany jako nielegalny imigrant i deportowany do Kolumbii. Co prawda mężczyzna próbował się bronić i twierdził, że on uzyskał obywatelstwo ekwadorskie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, ale nie miał na to żadnych dowodów. W związku z tym został przetransportowany do Kolumbii, a następnie w Bogocie zaprotestował, gdy został poddany ocenie medycznej. Żądał wtedy uwolnienia. To z kolei zupełnie nie spodobało się zebranemu tam tłumowi, który próbował go zlinczować. Tylko ku zaskoczeniu Lopez w zasadzie nie został oskarżony o żadne morderstwo w Kolumbii. Natomiast uznano, że on w Bogocie zostać nie może i został przeniesiony do El Espinal, gdzie kilkadziesiąt lat wcześniej mieszkał ze swoją matką. Liczono, że w międzyczasie zgłosi się jakiś świadek, który potwierdzi, że to właśnie Lopez zaatakował na przykład jego dziecko, siostrę, koleżankę, kogokolwiek.
Brakowało właśnie jakiegoś dowodu. Aż w końcu pojawił się pewien świadek, kobieta, która twierdziła, że widziała, jak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku mężczyzna odchodził z jakąś dziewczynką, która później stała się jego ofiarą. W związku z tym śledczy mieli to, czego szukali i mógł ruszyć proces Lopeza. Natomiast jego obrońca wystąpił o to, aby przebadać go psychiatrycznie. Próbował wykazać, że jest osobą niepoczytalną. I w zasadzie udało mu się do tego doprowadzić, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku za taką go uznano, a w związku z tym skierowano do szpitala psychiatrycznego. Paradoksalnie trzy lata później, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, uznano jednak, że jest wolny i go wypuszczono. Wyznaczono kaucję w wysokości pięćdziesięciu dolarów i warunek, że ma kontynuować leczenie psychiatryczne i zgłaszać się na policję co miesiąc. I jak się domyślacie, niemal natychmiast po wypuszczeniu na wolność rozpłynął się w powietrzu. I w zasadzie nie do końca wiadomo, co się z nim stało. Czy gdzieś się ukrywa, czy ktoś go dopadł. Z tego, co widziałam, jeszcze w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku udzielił jednorazowo wywiadu, a w nim powiedział: Jestem człowiekiem stulecia, nikt nigdy o mnie nie zapomni. Polowałem na moje ofiary całymi dniami. Szukałem dziewczynek, w których spojrzeniu była niewinność i piękno. To były dobre dziewczęta. Pomagały swoim matkom, chodziłem za nimi kilka dni, czekałem, aż zostaną same. Dawałem im jakieś prezenty, na przykład małe lusterko. Potem zabierałem je na skraj miasta, obiecując prezent dla ich matek. Co ciekawe, gdy sam został zapytany o to, co myśli, że jako zabójca jest wolny, twierdził, że tak, to jest dziwne, ale takie jest nasze prawo. Obawiał się też, że jeżeli w Kolumbii ruszyłby inny proces w jego sprawie, to wtedy czekałaby go śmierć. Do tego myślał, że w zasadzie to długo nie pożyje, bo wiedział, że wiele rodzin chce się na nim zemścić. Podobnego zdania była też matka Marii Povedy, czyli tej ostatniej dziewczynki, którą chciał uprowadzić, a przy której go złapano. Powiedziała, że jej zdaniem to on za długo nie pożyje i że to będzie dobroć dla świata, jeżeli ktoś zamorduje tego diabła. Z tego, co wyczytałam, obecnie Lopez jest poszukiwany przez Interpol. Ostatnia wzmianka o nim pochodzi z dwa tysiące drugiego roku, kiedy to właśnie ogłoszono, że Interpol go poszukuje w związku z morderstwem w Kolumbii, które pasowało do jego modus operandi. Jeśli chodzi o jego motywację, to za wszystko obwiniał swoją matkę. Twierdził, że to, że musiał ją obserwować, jak uprawia seks, bardzo źle na niego wpłynęło. A to, że matka wyrzuciła go z domu, sprawiło, że chciał kogoś za to ukarać. Uważał też, że w zasadzie swoim ofiarom robił przysługę, bo oszczędzał im życia w biedzie i dalszych nadużyć w stosunku do nich. Jako zabójca porównywał się do widzów, którzy biorą udział w walkach byków, oczekując z fascynacją czekanie na zabójstwo. Mówił: jest to cudowny moment, boski moment, kiedy obejmuję dłońmi gardło małej dziewczynki, patrzę jej w oczy I widzę pewne światło, iskrę, która nagle gaśnie. Jej palce trzepoczą na chwilę. Moment śmierci jest fascynujący i ekscytujący. Tylko ci, którzy rzeczywiście zabijają, wiedzą, o co mi chodzi. Któregoś dnia, kiedy zostanę zwolniony, znowu poczuję tę chwilę. Z przyjemnością znów zabiję. To moja misja. A na koniec dodał: straciłem niewinność w wieku ośmiu lat. Postanowiłem więc zrobić to samo z tyloma dziewczynkami, ile tylko będę mógł. I to wszystkie informacje, jakie znalazłam na temat tej sprawy. Jestem ciekawa, co wy o niej sądzicie i czy uważacie, że Pedro Lopez żyje, czy jednak nie. Chętnie poznam wasze opinie w komentarzu i od razu wam powiem, że między tym seryjnym mordercą, a tym, który pojawi się w trzeciej części, jest wiele wspólnego, jeżeli chodzi o ich dzieciństwo. I w zasadzie o paru seryjnych mordercach wam już tutaj na tym kanale opowiedziałam. I tak jak sobie teraz przypominam, to jednak w większości to dzieciństwo nie było takie, jak powinno. I znów pojawia mi się taka myśl, że jednak mordercą się chyba człowiek nie rodzi, a bardziej nim staje. Też jestem ciekawa, co wy o tym sądzicie. Czy seryjni mordercy rodzą się z jakimiś predyspozycjami, czy jednak to dzieciństwo takich kształtuje? A może uważacie, że są jeszcze inne czynniki, które mają znaczenie? Też jestem ciekawa i chętnie poznam wasze zdanie. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam za wysłuchanie i wszelkiego rodzaju wsparcie. Życzę wam miłego dnia, dobranoc, do usłyszenia.